Nazywam się Violetta Mackiewicz Sasiak, kandyduję z list Prawa i Sprawiedliwości z pozycji numer 15. Z wykształcenia jestem pielęgniarką oraz socjologiem, z zamiłowania społecznikiem. Obszary mojego działania społecznego to kluby Gazety Polskiej, to Strefa Wolnego Słowa, to ruch kontroli wyborów i wszelka działalność społeczna, tutaj lokalna, tutaj gdzie mieszkam. Co dla mnie najważniejsze na przyszłość? Bezpieczna Polska, bezpieczna i dobrze rozwijająca się Polska. Wymiar sprawiedliwości, naprawa tego wymiaru sprawiedliwości jako nierozłącznego związku prawa ze sprawiedliwością. Edukacja bez patologii, solidaryzm społeczny. Bardzo ważna jest profilaktyka zdrowotna w obszarze służby zdrowia. Uważam, że na to trzeba położyć duży nacisk. Wsparcie rozwoju drobnej i średniej przedsiębiorczości. Od 20 lat jestem w ugrupowaniu Prawo i Sprawiedliwość i jestem wierna temu programowi, tego ugrupowania. Nazywam się Violetta Mackiewicz Sasiak. Proszę o głos, zachęcam do pójścia na wybory, zachęcam do wzięcia udziału w referendum, bo tylko raz na jakiś czas mamy szansę się wypowiedzieć w bardzo ważnych dla Polski tematach. Idźmy na wybory.